Witam na kanale Yellow Smille. Dzisiaj mam przygotowany krótki unboxing kosiarki firmy New American Concept. Jest to jedna z najlepiej sprzedających się kosiarek w polskim serwisie sprzedażowym Allegro. Po tych wszystkich typowo chińskich, które kosztują w granicach 150-200 zł, ta jest odrobinę droższa, kosztuje trochę ponad 340 zł. Zaraz przekonamy się, co znajduje się w pudełku, jak to wygląda, co dostajemy za te niewielkie pieniądze. Nie mam pojęcia, czy to jest produkcja chińska, czy to jest produkcja amerykańska, nie sądzę. Za te pieniądze nie spodziewałbym się tego. Model LE18-40 PBS. Wiele osób zaufało temu sprzedawcy, kupiło ten sprzęt, są bardzo pozytywne oceny. Zobaczymy, jak to wygląda i miejmy nadzieję, że również będę zadowolony. Na wstępie powiem, że nie jest to raczej sprzęt dla tych zawodowców, którzy mają tam do skoszenia bardzo dużo trawy. To jest raczej do takich przydomowych warunków. Jest to kosiarka z silnikiem elektrycznym. Idealny dla tych, którzy mają panele fotowoltaiczne na dachu. Prąd jest niemalże za darmo, więc można taką kosiarką sobie jeździć i kosić trawę na swoim podwórku. No to, żeby nie przedłużać, zobaczymy, co tu mamy. Dziś kurier przyjechał, ja nawet nie zaglądałem do tego kartonu. Jest dobrze zabezpieczone. Sekunda, o tak to zrobimy. Ok. Coś już tutaj widać. Troszkę poprawimy kamerę. O, widać też trochę mojego trawnika, który należy skosić. Więc mamy standardowo kosz. Proszę bardzo. Tak on wygląda. Oj, coś tutaj jeszcze. Ok, tutaj mamy kosz. Zwykły, bez szału bym powiedział. Jak to w kosiarce za te pieniądze. No, wydaje mi się, że będzie dosyć pojemny. Ja nie planuję, co prawda, korzystać z tego kosza, bo mam takie ilości trawy, że jestem w stanie się bez tego obyć. Następnie, co tutaj mamy dalej? Jest uchwyt.
Czyli mamy tu w pewien sposób samodzielny montaż, ale to jest raczej normalne w większości sprzętów. Jak tu jest z jakością? No, myślę, że nie ma tragedii. Tutaj wszystkie uchwyty są w miarę solidne. Tu raczej taki bardzo tandetny, bardzo miękki plastik. To jest blokada. No myślę, że nie można tutaj traktować tego z nadzwyczajnie dużą siłą. Ok, tu jest kabel. Dobrze, ja tutaj odrobinkę dam to na bok. Ok. I co tu mamy? Sama kosiarka. Czyli jakiś super skomplikowany montaż to nie będzie. Co tutaj mamy? Serwis nac.com.pl, kompleksowa obsługa serwisowa. No tutaj w kosiarce elektrycznej raczej serwisu nadzwyczajnego nie mamy. Wkładamy to do prądu i po prostu kosimy. Zastanawiam mnie, jakiej produkcji jest to sprzęt. Nie wiem, czy to gdzieś tutaj znajdziemy. Ja wyciągnę. O, może tak. Nie wiem, zaraz tu przeczytamy. Specyfikacja 1800 W, 230 V, 3200 obrotów na minutę, waga 10,4 kg, obszar koszenia 40 cm, mamy jakiś znaczek CE i podejrzewam, że data produkcji 2020. No, tu są jeszcze jakieś gadżety. Ok, sama kosiarka. Postaramy się to zaraz wyciągnąć. Damy to na stół. Nieporęczne to wszystko. Ok, więc mamy tą kosiarkę tutaj na miejscu. Tak to wygląda. Tu mamy jakieś fragmenty jeszcze worka, kółeczko. Tu mamy poziom głośności 96 dB. Tutaj zaglądamy teraz do środka. Nic tu nie ma. Podajnik na trawę. Mamy regulację wysokości koszenia. Pięciostopniowa regulacja. Plastik jak plastik, bez szału. No, jakość tutaj nie powala. Możemy zerknąć jeszcze, jak to wygląda od spodu.
No powiem szczerze, nie dałbym ani 50 groszy więcej niż cena, za jaką wycenili ten sprzęt. No, powiedzmy, że jest to taka bardzo niska, bardzo przeciętna jakość sprzętu. Tu podejrzewam, montaż tego uchwytu jest ekspresowy. Niemalże kosiarka jest gotowa do działania zaraz po wyciągnięciu z pudełka. Generalnie ja używałem wcześniej kosiarki 1000 W, no ona się zacinała. Mam nadzieję, że tutaj będzie inaczej. Nie będę jej włączał oczywiście, bo jesteśmy teraz w pomieszczeniu. Natomiast widzicie, jak ona sobie mniej więcej wygląda. Zaletą niewątpliwie jest to, że szerokość koszenia jest dosyć duża, 40 cm, co nie jest standardem w standardowych kosiarkach, powiedzmy tych dostępnych do kwoty 300 zł. Poziom głośności raczej też standardowy. Nie ma się co rozczulać. Czy ja tutaj znajdę jakąś informację odnośnie produkcji? Tu mamy coś napisane w kilku językach, ale nie potrafię się doszukać. New American Concept, Krakowska 39, NAC, spółka z o.o., Poland. Czy to jest polskie? Być może tutaj sprzęt ochrony osobistej, jaki powinniśmy mieć, ale to już pozostawiam do decyzji każdego. No i tyle. Nic więcej tutaj nie ma, więc tyle jeśli chodzi o kosiarkę. Napiszę w opisie filmu później, jak to się sprawdza i czy wart jest ten sprzęt tych 340 paru złotych z darmową wysyłką. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, hej.